Córka obecnie jest cztery razy młodsza od swojej mamy. Razem mają sześćdziesiąt lat. I uzupełnij poniższe zdania, wybierz odpowiedź spośród oznaczonych literami A i B oraz odpowiedź spośród oznaczonych literami C i D. No i dobra, co my mamy? Ja lubię tak. Słowo jest najczęściej oznacza równa się, czyli córka, nazwijmy sobie C. Córka równa się. Córka obecnie jest cztery razy młodsza od swojej mamy. Czyli musimy wiek mamy podzielić na cztery, czyli jedna czwarta wieku mamy. Uwaga, również można to zapisać inaczej, że mama jest cztery razy starsza od córki. To samo zdanie możesz zapisać na dwa sposoby. I tak, co wiemy? Że razem mają sześćdziesiąt lat, czyli córka plus mama równa się sześćdziesiąt lat. I tak, czyli widzimy, że tutaj możemy córkę zastąpić tym, czyli mamy jedna czwarta wieku mamy plus mama, to się równa sześćdziesiąt. jedna czwarta mamy plus, dobra, to możemy zrobić od razu tak, że to będzie pięć czwartych wieku mamy równa się sześćdziesiąt. I teraz mnożę razy cztery piąte obustronnie. Czyli mam pięć czwartych mamy razy cztery piąte równa się sześćdziesiąt razy cztery piąte. To się tu poskracało i zostało nam, że mama ma jeden, dwanaście. dwanaście razy cztery, czyli czterdzieści osiem lat. I tak, inna podpowiedź jest taka, że tylko ta liczba z tych dwóch dzieli się przez cztery, więc nawet nie musisz tego wyliczać tak jak ja wyliczyłam, tylko po prostu spojrzeć, która z tych dwóch liczb dzieli się przez cztery. Pytanie, jakie może się pojawić, to jak to tutaj otrzymałam z tego cztery, pięć czwartych. Po prostu mam jedną czwartą mamy plus jedną całą mamę. No nie? Czyli jedna czwarta mamy plus cztery przez cztery mamy, to się równa jeden plus cztery mamy pięć, mianownik przepisujemy i M literkę przepisujemy za tym. Ok? E, możesz to też tutaj to zapisać tak, że jedna czwarta, oj, jedna czwarta mamy plus mama to się równa jedna cała i jedna czwarta mamy, a później to zamienić na ułamek niewłaściwy, czyli pięć czwartych mamy. Tak też jest dobrze. Każda droga do tego prowadzi. Dobra, i teraz tak, kolejne zadanie mówi, córka za osiem lat będzie miała. No właśnie. A ile lat ma teraz córka? Wiek córki wyliczymy tutaj z tego. Czyli córka to się równa jedna czwarta wieku mamy, czyli jedna czwarta razy czterdzieści osiem, a to się równa, to z tym podzielmy na dwa, czyli mamy dwa, dwadzieścia cztery, jeden, dwanaście, czyli córka ma dwanaście lat. Teraz, teraz ma dwanaście lat. To za osiem lat będzie miała dwanaście plus osiem, czyli dwadzieścia lat. Więc tutaj odpowiedź D jest odpowiedzią poprawną. To wszystko. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, daj znać.